Jestem chory! Dzień dobry widzowie, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Heroes 4.
Cześć.
Jaka to jest świetna gra, jak się bawicie? Mam nadzieję, że mikrofon Shure SM7B bawi się tak dobrze jak wy. Tarcza szmato!
Czemu ty im to robisz?
Tarcza...
Czemu ty im to zrobiłeś? Jak tak można?
Dobrze, przepraszam.
Jak tak można?
Straciłem panowanie nad sobą, bo przyjąłem amfetaminę.
Jak tak można? A to jest ten Royo V3, to jest ten jeden z...
Co?
To jest ten z Royo z afery. <laughs> Dobra, nie będę mówił skąd, ale dobra.
Z Royo skąd?
No, stamtąd, dobrze, to wiemy.
A, to jest ze starych czasów.
Z starych, dobrych czasów.
Dzień dobry, witamy bardzo serdecznie.
Cześć.
Kolejny odcinek, w którym znowu nie przeczytaliśmy waszych komentarzy. Znaczy Ignacy przeczytał, ja nie.
Tak.
Tak się tutaj dzieje kolejna nasza gra, w której
Dobra, zaczyna się od dosyć relatywnie trudnej walki.
trudnej walki, więc musisz się skupić. A kto to jest w ogóle, z kim ty walczysz?
To jest Royo V3, to jest jeden z tych wariantów Roya, który istniał. I teraz tak, mój problem w tej walce mój jest taki, że to jest zapierdala szybko.
Poziom 30.
Tego się nie boję, tego się nie boję, tego się nie boję. Ten rzuca w cztery rzeczy, ten rzuca w cztery rzeczy i jest czwórką, a to jest 30-poziomowy bohater.
Więc możesz mieć, to po dżinach możesz dostać, albo jakiś heros ci może paść, nie?
Tak, ale mam implozję, która robi po 1000 obrażeń, to pomaga.
To jest dobre.
Mam iluzję, albo mogę jebnąć za dwa koła obrażeń.
No ale 160 dżinów.
No i przeciwnik już nie gra.
No nie no. Miazga. No teraz cyklopa byś. A jakimś rojem os? Masz jakiś rujos?
Nie przejmujmy się tym rzeczami. Błagam. Och!
Trutka, że zdechy jeden od razu.
Ale spętanie, czyli nie może latać. I tego potrzebowałem.
Mhm.
Następnie potrzebuję zrobić...
Oślepienie na cyklopa, żeby nie ten?
Kurwa.
Żeby nie strzelał? Co to jest?
Lepiej.
O, hipnoza. Ty będzie pizgał w swoich.
Lepiej. Tak, dokładnie planuję mu to zrobić.
Bardzo dobrze.
Klątwa na wszystkich.
Czyli najmniejsze możliwe obrażenia, tak?
Dokładnie tak.
Mhm.
I jeszcze potrzebuję czymś was... Grupowy pech, dlaczego by nie? Ale chmura zamętu. Ach, nie chwycę cię.
O, nie chwycisz tak.
Ale dwóch ich tu chwycę z przodu. Pytanie, czy chcę, nie wiem, czy chcę.
Chmura zamętu to są aferki Boxdela, gdzie kurwa boksował i wysprzęglił się sam na siebie ze wszystkiego.
Dobra, teraz patrz na to.
To była smoka da. O, w dwóch. Ua, jest dobrze.
No, jest chuj dobrze.
Zdrada na pokładzie.
O to chodziło. Dobrze. Teraz
Mhm. To twardy ten behemot.
No, nie taki twardy.
O Jezu, o Boże.
<laughs> Nie taki twardy.
Nie, to po prostu chujow 13, aż tak mocno nie bije.
Nie jest taki twardy, jak sobie może myśleć.
Dobra.
Teraz tak. Jak wyssać ci twoje obrażenia? Bo, przepraszam, czary, bo chuj ma dużo obrażeń, ja bym mu zabrał tych czarów. Odwołanie przerywa działanie wszystkich zaklęć wspomagających zarzucone. Fantastycznie. Zabieramy ci czary. I teraz robimy implozja tu.
Łubudu, o, czterech.
Te rusałki mnie zaczynają drażnić, że są blisko mnie. Gdzie mam grób slowa?
Palec powinien <laughs>
Tak, dokładnie tym.
jest takie upokorzenie.
Tak, palec jest zajebisty.
Anioł, a ten anioł stróż to jest taki mocarz. Przecież z tymi herosami nabomblowanymi.
Tak, tak, a co?
To jest miazga.
Trzech. Dzięki. Świetnie.
Jo.
Dobra, teraz tak, ty sprzątnij to.
Nie no, na kompa. Pff.
Ty sprzątnij to. Ty rzuć tam.
Coś żyje? Aha, no ta, Cyklop żyje, który jest...
Cyklop żyje, który jest mój.
To jest twój.
Teraz go muszę zimplodować tylko. Niepotrzebnie tyle czarów rzuciłem, teraz widzę.
No nie no, ale koks. Nie no, giga.
No, fajna ta armia się robi, nie?
Giga dobrze. Znaczy wiesz, musisz dobrze to co mówisz, że z pelami musisz podejść, żeby mieli prostszą strzałkę. Musisz dobrze z pelami kombinować, nie? Żeby to po prostu śmigało.
Tak, tak, ale wszystko idzie zrobić.
No nie, no miazga. Ale dobra decyzja, żeby te wiedźmy wziąć.
Wiedźmy, nie? Dać te czwórki.
Ta.
No tutaj ten przestrzał między czwórkami a jest ogromny.
Jest potężny, przecież ta implozja to takich ruch, tam młot mrozu.
Dobra, co te młoty w ogóle robią? O 25% w walce wręcz, a przeciwnicy są zamrożeni na dwie tury. O cię, w chuj!
Jo, ale mocne.
To jest w chuj lepsze niż to. Bo to 50% obrażenia.
A to 25 flat.
Teoretycznie mam gorszy tutaj, mam gorszy modyfikator ataku, ale zamrażam ziomów na...
No ale zamrażasz bombą. I zabijasz Muradina Miedziobrodego na strzała.
Dokładnie tak. Pierścień rac. To jest o 2 punkty magii mniej kosztują czary. I on się z czymś kombuje. Kapelusz arcymaga, nie wiem, tu? Nie masz miejsca na pierścienie takie mocne, ale ty rzucasz też dużo czarów. To już nie działa, więc dam ci to, bo Rokelon, czym ty czarujesz? On nie ma tego chaosu.
Z kropki pewnie strzela.
Kto ma chaos? Ten ma chaos, tak? Niekryty krytyków nie ma chaos.
No.
To jemu damy ten pierścień, bo te chaosowe czary zawsze dużo kosztują, nie? O, i o 2 punkty many mniej na czarze.
No. Ej, cudowne to jest, że Niekryty on cały czas nagrywa i cały czas robi to samo.
On naprawdę nagrywa cały czas?
Cały czas. On zaczynał jak miał z 20 lat, teraz ma, nie wiem, z 37 czy coś takiego.
Pierdolisz.
I cały czas.
Jebiesz, ja nie uwierzyłbym, że on nagrywa cały czas.
I te same filmy. Te same filmy. W kółko, wiesz, Niekryty krytyk.
O cholera, to mnie zaskoczyłeś strasznie, nie?
4 dni temu, przepraszam, chyba tak. 4 dni temu, ten o rodzeniu na chacie. Okej, no 23 tysiące, ale spoko.
Okej. Ej, a nie masz w ogóle takiego...
Patrz, czekaj.
Ja też miałem.
O.
Jest w potrzebie, musimy jej pomóc.
No i to jest to trochę wyłysiał i przytył, ale w sumie to się niewiele zmienił.
No plus 15 lat i tyle. W tej samej piwnicy siedzi na jednej ścianie człowieku całe życie.
No!
Nigdy na żadnym evencie YouTube'owym, nigdy żadnej dramy. Siedzi i klepie swoje, człowieku. To jest historia jakby ciekawa.
Kurwa, niesamowity typ, niesamowity typ, dobra.
Krzysztof Prądziarz.
Patrz, jakie oni mają czary.
<laughs> Bestia z Tokio.
Oby tego chuj nie rzucił. O, nie mogę. On będzie mógł wszystko wskrzeszać.
To jest taka historia, że to trochę jak Sarge the Player, że ziomek po prostu klepie konsekwentnie od lat, robi swoje, chociaż Sarge ma więcej reachu, mam wrażenie po prostu.
To prawda.
Że on teraz chyba pierwszy podcast, znaczy pierwszy wywiad, tak.
Uroja tam się u Klepsydry tam tak pojawił, nie?
Ta, na natarczywych sobie poszedł i w ogóle.
Na tarczywych poszedł, tak.
Więc ten.
To widziałem, że się pojawił, ale starczy, no, ale w ogóle to jest ciekawe do takiego w ogóle podjęcia do rozmowy, że zobacz jak interesującym, to jest bardzo dobra rzecz. I stale dostajesz lot.
Plus 10 magii. To znaczy lot.
Że możesz latać po prostu, jakbyś był latający, jakby nie, na mapie walki.
Po mapie.
A to jest tylko dla magów w dużej mierze, bo to jest plus 10 punktów.
No, więc to raczej na Rewo wrzucę na przykład.
No, więc nie, no to bywa ciekawe u niektórych bohaterów. To u ciebie i chaosu mu.
Mu.
No, podbijaj te skille, podbijaj. I teraz tutaj, nominalnie to są dwa budynki O, magia chaosu mistrz.
Mu.
To są nominalnie dwa budynki do Thunderbirdów. Pytanie, czy one ci do czegoś będą jeszcze potrzebne.
Myślę, że nie.
Okej.
Ja myślę, że lecę po Gryffindory, żeby ich zboostować.
Czyli podziemia. Albo... Teraz tak, Town Portal, oszczędzisz ruchu. Town Portal.
Aha, żeby zrobić tym, poczekaj.
Tylko nie tym bohaterem.
Aha, bo muszę wybrać Herosa.
Rewem.
Rewo ma?
Tak, Town Portal. I patrz, i już zaoszczędziłeś ruchu.
Aha. A, okej, a z kosztem tam paru punktów many.
Jak chcesz być jeszcze mądrzejszy, jeszcze raz Town Portal rzuć.
I teraz, a nie przeskoczy mnie...
Przeskoczycie to do mojego zamku, obok którego masz gryfy.
Czyli tu. Tak, ale ja chcę najpierw pójść tu, bo tu jest Kamrus, tu jest jeden gryf i Kamrus.
No dobra.
Ja tu nie miałem szans, a teraz mam przewagę. I to jest duży oddział, ale myślę, że damy radę. No i oczywiście coś się zalęgło w piwnicy. Karaczany. Szybko
Szybko! Zaatakujmy, zanim powiedzą coś o papieżu i zdemonetyzują film. Karaczan.
A Jan Paweł II to?
O, dokładnie.
No ojej.
I już nie wiemy, co się...
I są.
Szczerze, to jest mega lipna armia.
I nie wiemy. No słaba, tylko tak, tych trzeba się pozbyć i zeslowować ich.
Inaczej, ten wkurwia. Zmora robi tą jedną akcję, że ci zablokuje jednostkę na dwie tury i to wszystko.
No ale to jest light, dobra, tym waituję, tym pizgam, błyskawice nie strzelę w tego.
Pamiętaj, że on ma odporność na czary. Nie?
Tak, ja wiem, ale on jest najsilniejszy, więc w niego pizgam.
Dlatego mówię o tym. Ale to też po prostu mu połowę obrażeń, nie?
Mhm. Mass Slayer nie.
Pamiętaj, że masz kupę różnych mocnych speli. Możesz rzucić na przykład teraz ochronę przed chaosem, bo ten skurwysyn napierdala czarami i zobacz, jakimi czarami wrzuca na ciebie losowe.
Ten.
Jak włączysz go, no właśnie, mogłeś zobaczyć, jakie czary wrzuca na ciebie.
Który? Ten? Chaos.
Prawym przyciskiem masz napisane. Chaos lub...
A, losowym czarem ofensywnym, no to tak, to dobrze w sumie ochrona przed chaosem.
No i teraz tak, Gimper niech strzela.
No może strzelać w niego w sumie.
No, why not, oczywiście. Właśnie tam ci klątwę jedną, to pamiętaj, żeby się później z niej wyleczyć, bo klątwa sprawi, że będziesz miał zawsze minimalne, to trochę lipa.
No, za minus 7. O, lajcik. Mhm. I teraz tak, tym robię mass slow oczywiście, żeby ich zwolnić.
A ten odbił jeden czar jakby coś.
A ten robi mass speeda. Czyli Gobas podejdzie. No dobra, ale to ja go tam ubiję i tak.
Wiz, gabas! No nie, nie, nie.
Defend, jeszcze defend.
Gimperem pójdź i go najeb.
Jeszcze tego, no.
W sensie pamiętaj, że ty możesz zbufować Gimpera, dać mu tego kurwa grupowego zabójcę, możesz jebnąć na przykład albo coś.
To.
No to nie jest aż takie dobre.
No nie jest to takie dobre.
Anioł stróż i idź napierdalaj do przodu. I teraz walka wręcz i idź tego goblina zajeb.
Fajnie, fajnie.
Od frontu, od tyłu, gdzie ci wygodnie. O, groza weszła, ale to już pal licho.
Jest. To jest mocarz.
Możesz teraz tego smoczą tą siłę wrzucić na niego?
Aniu ma, tak właśnie, bo to plus 100% tego damage'u.
Wszystkiego.
Ła, ty gnoju!
I to był chyba niestety ten hero, który u ciebie miał boską interwencję, więc to się pały.
Tak, on że miał mass heala. Dobra, no ty to defenduj. Ty to defenduj. Może odejdź. Ale lepiej chyba w nią niż w herosów.
No to już, jeżeli już, to wait.
No ale w niego, no nawet jeżeli nie walnę mu jakoś giga dużo, no.
No ktoś musi stankować, więc musisz jakiegoś klona zrobić, cokolwiek, nie? Żeby coś zajebać.
Modlichy wezmę.
Pamiętaj, że ci się mana kończy na szyi, ale dobra. Atakuj, żeby zabrać kontratak i teraz wszystkie jednostki niech w niego biją.
No, ale trzyma. No niech biją tam.
Wszystko, co się tylko rusza, niech napierdala w niego. Dalej. Już nie, nie. Bez sensu już Może byś go dobił, a możesz walić tylną linię już.
No, jest okej.
Tym się nie przejmuj. Zmora jest jedyna groźna teraz tak naprawdę.
Dobra. Teraz jest okej. Mam jakieś wskrzeszenie?
Zobacz, nie masz właśnie, to trochę lipa.
Nie mam wskrzeszenia żadnego. No, szkoda. No trudno, czyli jeden bohater nie dostaje expa po prostu, nie?
No, wywal se.
I tyle. Co ty masz mądrego do zrobienia? Tworzenie iluzji? To ma sens?
Nie za tyle HP to nie.
Nie ma.
Możesz Forgetfulness wrzucić, Blind.
Wyginanie. A jest ten widmowy wizerunek jeszcze, że mógłbym na przykład tą modlichę skopiować.
Możesz.
Albo smoka? A, niedużo.
A chyba nie będzie mógł czarować wtedy, ale może napierdalać.
Nie może. No ale mogę go wysłać tu, żeby się bił.
Tak.
I tankował. Ty już nie masz tego, więc może tobie dam po prostu strzałkę i zadawaj obrażenia.
Tak, nie strzelasz. A Gimper może napierdalać jak chce, bo on ma te wszystkie wskrzeszenia.
Ta, bo on tam i tak, ta reszta mu nic nie zrobi. On jeszcze 5 razy wstanie i modlicha też tankuje.
Tak, dokładnie. Zajeb tego beholdera w końcu, żeby się jakiegoś wyssania czarów nie wrzucił. O właśnie. No tym to już napierdalaj w co się tylko da już.
Mhm.
Strzelaj strzałkami już. Co to za czary? Patrz na czary.
<laughs> Dawaj.
<laughs> Dobra, idź do przodu. Gimper to już się niech napierdala.
Da, teraz już ich tam ten.
Defenduj się, strzelaj się. Możesz wlatywać tym już na luzie. Oni są już na takim etapie, że już na luzie.
Za 5.
Tak samo. Teraz jedyne co Gimperem to dobij tego grubego ogra i to wszystko. No napierdalaj to tam. Mhm. I Gimper to już powinien pozamiatać praktycznie. On ma klątwę, więc dlatego zadaje mniejsze obrażenia. Już nawet nie czaruj nic. Ale masz kurde migrację kotów, nawet nie wiecie jak tutaj ładnie nam wchodzą co chwilę. Dobrze.
Dobra, więc okej. Ja myślę, że orzeszek z kaktusem się chyba ten, bo jest nowy nabytek, słuchajcie.
No, szkoda tego bohatera. Szkoda bohatera.
Szkoda mu krówki, no ale mamy kamruzika. Dzień dobry.
Uwolnij go.
Co mi powiesz o sobie? Demonolog w takim razie. Kamruz to prawdziwy ekspert w dziedzinie seryjnego samobójstwa swoich kanałów. <laughs> O nie!
To prawda.
Podobno został poproszony o ekspertyzę w kwestii rozwiązania tematu odejścia Krzysztofa Stanowskiego przez kanał sportowy. Nieoficjalny doradca wizerunkowy Marcina Dubiela. Jego wiedza o anime pozwoliła wspomóc was, przywołując demony.
A zobacz jakie ma czary.
<laughs>
Bo widzę, że ma artefakt do demonologii, ale zobacz jakie.
Demonariusz, wszystkie zaklęcia przywołujące demony będą wzywać 2 razy więcej istot i przywołuje te.
A zobacz, co masz do przebywu. Aha. Wszystkie demony, które są.
Ty, ale jadowity pomiot 20 to chyba okej nawet.
No tak, tylko masz lepszych bohaterów, nie? Na tym etapie już.
Ta, no mam. No, Kamruzik idzie w takim razie też dołącza
Niestety musisz wskrzesić bohatera, więc będziesz musiał pójść do zamku, ale jeżeli się steleportujesz w następnej turze do...
do twojego, to chyba też wskrzesi.
Tak. A Kamruza możesz po prostu puścić do góry już. Więc Kamruz uwolniony, słuchajcie, pisaliście free Kamruz, więc zrobione.
On niech tam idzie. Więc został
Strzelaj, zabij i tyle. No może nie wylatuj do przodu, ale Gimper se poradzi już. No, o tym mówię.
Dobra, to jest prościak.
Bo tutaj nie masz za dużo, ale właśnie, 6 gryfa wchodzi od razu do 4 gryfa do armii.
4 gryfa wchodzi do armii i teraz lecę po te dwa i tutaj będzie lepiej tam portalem przez Rewo, nie?
Tam portal. A, tak, dokładnie. Jeśli panie się tak to powinno zadziałać.
Biorę jego.
Dokładnie tak. I teraz wejdź do zamku.
I teraz...
A, dobra, skreślił.
Aha, jeszcze krówka.
Już się wskrzesił, już się wskrzesił, ale dobra.
No to co zyskałem z portalu to?
Sora, znaczy no nie, zyskałeś w chuj dużo.
Ludzik, Sora do wora.
Zyskałeś w chuj dużo, nie? Więc to cały czas to Alfa Romeo.
Mhm. Dziura w dupie, jedziesz i to są...
Dobra, ja idę tego zabić. No to jest teoretycznie Gargamel i ten Krzysztof, jak tam Prąciarz.
Prąciarz.
Dobra, to jest relatywnie trudna bitwa, więc muszę się znowu skupić, bo ja ostatnio mam ciągle tylko już trudne bitwy mi zostały.
Bestia z Tokio.
Już wiesz co, bo mają 30-poziomowe bohaterów i mają dużo mocnych czarów.
Nie, a dlaczego taka trudna? Bo te gobasy jak wejdą. Aha, i mogą jakieś spele. Mhm.
Tak, więc muszę się na tym odrobinkę skupić.
Cześć spelu.
Ciebie nie lubię. Ice Bolt wyczyści ciebie. Kurczaki, nie ma prostej.
O.
Tutaj jest odporność, zajebiście. Teraz. Dobra. Okej, bomba.
I też możesz czwórkę jakąś najmocniejszą jednostkę przyjąć hipnozą, to jest OP.
Tak, naprawdę?
Gdzie w każdej sensownej grze jest, że no możesz tam do jednostki któregoś poziomu, no, czy coś takiego.
Naprawdę?
A to, że <laughs> ja wiem, że ten jakby oczywistości mówię, ale jakby ja nie znam tych mechanizmów, nie?
<laughs>
Dopiero jak ty mówisz, ej zobacz mordko, mogę zrobić coś takiego, to jestem taki, o chuj, nie?
Aha.
Ale grubo.
Ale to brzmi jak chore gówno jakieś, nie?
No brzmi fest.
Kurwa, i właśnie o tym mówiłem, bo dlatego go nie lubię śmiecia, bo on ma... Co ty mi zrobiłeś? Zdjąłeś czary. Właśnie, bo on ma chuj, ten, którego tak nie lubię, ma skilla, w którym...
O.
Zamroziło go. On ma boską interwencję, dlatego tak strasznie chciałem go się pozbyć, wiesz?
A i on sobie rzucił i ten. Mhm.
Otóż to. I dlatego ja go bardzo nie lubię i bardzo się nie lubimy i to nie jest mój best friend. Czemu ja nie mogę w niego ciągle trafić? Co ty masz za sobie, że ja ciebie nie mogę strzelać?
Może dlatego, że to magiczne. Oj, oj, oj.
Dobra, ty masz drugi spell na siebie wyjęty.
Nie.
No jak nie wyszło ci raz, to spróbuj drugi raz, jak mawia klasyk.
Oj, obszarowo.
Dzięki.
<laughs>
O to chodziło. Dobra, teraz już po tobie. Tutaj to już cokolwiek, implozja.
No, spelacy ta.
O, żyjesz jeszcze.
No, ładniej tak.
W porządku.
Jak tam doklepać.
A, tu jeszcze zostało, czekaj.
Huzia. Ta, to jest przejęta jednostka.
Tak, czy muszę po prostu w niego zajebać trochę obrażeń i tyle. Nie wiem, iść.
Nie, no to jest giga OP. Ale jest to satysfakcjonujące, jak to się robi, zdecydowanie.
Tak.
Bo są czasami takie gry, że tak się snowballuje, że potem to już przestaje być frajda. To jest tak, że musisz kminić cały czas, nie?
Tak, także nie możesz, że tak powiem, w tych bitwach pójść spać, bo te bitwy na koniec są bardzo trudne. Tak naprawdę jedno zawahanie i tracisz, wiesz, bohatera czy coś.
Dokładnie, tak. Tylko musisz mądrze to zrobić po prostu i...
Tak, dokładnie tak.
Tak, bo w sensie, ale to jest pojebane, że możesz albo zrobić tak, że nic nie stracisz, albo całą armię rozwalisz przez dwie złe decyzje, nie?
Absolutnie tak, na luzie. Dobra, i mamy czerwonego.
Jest czerwony klucznik, że będziemy mogli do Fame MMA chyba przejść?
Znaczy przede wszystkim do ostatnich wrogów. Dwóch ostatnich wrogów może będziemy temu dojść.
No właśnie, no właśnie.
Dobra, ja się podobnie jak ty robię skądinąd, czyli się portaluję. Co, ja patrzysz na jedzenie, widzę, jak tam jesteśmy na etapie.
Patrzę na kepsiorka, no pan... Jak się nazywa? Godfrey.
Godfrey?
Godfrey się nazywa.
Kurwa, to brzmi jak boss z Dark Soulsów, nie?
Trochę tak. I jakbyśmy byli w Stanach, ziomek wygląda.
Do, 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 do. <laughs> Od razu mi się skojarzyło to.
Nie grałem w Dark Soulsy, nigdy muszę nadrobić.
Ja też nie grałem, a za to lubię muzykę z Dark Soulsów.
Okej.
Ja w ogóle mam tak, że wiele gier na przykład nie grałem nigdy w życiu, za to znam soundtracki albo mniej więcej tak pi razy o kolor gry znam.
Ale znasz soundtracki? Hmm?
Nic nie mogę to zrobić.
Ja na przykład tak, że... Nie, no bo spele oni są odporni. Ja powiem ci, że nie potrafię się tak wczuć w soundtrack, jeżeli nie grałem, ale jeżeli jakby grałem i puszczam soundtrack, to potrafię mieć ciary na jakiejś gównianej muzyczce nawet, nie?
No. Okej.
No bo wspomnienia, po prostu masz jakieś scenki, coś ten... O Jezu, teraz to Ace Attorney katujemy na przykład.
No.
Puszczam jakieś soundtracki takie pikselowe z 2004 roku, 8-bitowe. I jestem taki, ale super, bo <laughs> scenki i fabuła się przypomina po prostu, nie?
Nie wiem, co zrobić. Nie wiem, co zrobić.
I bardzo polecam w ogóle widzowie, jeżeli nie graliście, to polecam Ace Attorney.
Tomek cały czas poleca tak. Ace Attorney mi polecał już ze 100 razy, więc...
Myślę, że tak. I Danganronpę, ale Danganronpę wiem, że to jest za duży próg wejścia, bo jakby ludzie widzą i mówią, no jakieś anime, jakiś miś dwukolorowy, o co chodzi. I ja jak opowiadam o tej grze, to specjalnie trochę oszukuję, żeby drugą osobę tak okłamać, że to wcale nie jest anime i że bajki i w ogóle, tylko sprzedaję ten taki core, który jest ciekawy. Ale najczęściej ludzie potem włączają i mówią visual novel, anime, dziwne rzeczy i odbijają się straszliwie, nie?
Okej.
Max udało mi się naszego wspólnego znajomego Sebastiana przeczołgać, że jedną sprawę zrobił z rozpędu, po prostu, ale co ciekawe, poległ na grze rytmicznej.
No. Mhm.
I jakby stwierdził, że on jakoś kurwa nie umie tych gier rytmicznych, a tam na koniec jak już masz typa zamkniętego na linach, że go argumentami dobijasz, to masz taki, no jakoś to się tam nazywa, i masz takie argumenty, że musisz rytmicznie go klikać i tam pizgasz w niego argumentami, niby taka minigierka, która jest taka raczej symboliczna na dobicie, ale okazało się, że on ma z tym problem i nie był w stanie tego przejść <laughs> i się wkurwił i to wyłączył.
Okej. Okej.
I ja mówię, jak ty możesz mieć z tym problem, że to jest taki easy ten? On mówi, nie wiem, nie umiem i wyłączyłem grę i koniec, już nie wrócił do niej potem, nie?
Okej.
Więc szkoda strasznie, ale jakby... Ja na przykład jak byłem młodszy, nie miałem dostępu do internetu, to na masie gier się tak wywalałem.
Że po prostu wkurwiała cię gra i...
Na przykład coś nie byłem w stanie przejść czegoś, albo była jakaś zagadka w jakimś pomieszczeniu, że musisz coś dopasować do czegoś, żeby zadziałało. Kminiłem to 2 godziny, okazało się, że to jest po prostu w innej logice niż moja, czyli w głupiej.
No. Okej.
I wyłączałem grę, już nie wracałem do niej. Teraz na przykład jest internet, więc jak nie mogę czegoś przejść, to wrzucam sobie, okej, co zrobić tam i się okazuje, o, Maja Staśko.
No, poradziłbyś sobie. Ale to jest przede wszystkim to coś.
To coś?
To jest słynna walka, która wtedy miała miejsce.
Tak naprawdę nie witamy, okej.
To był wrzut i to jest to coś.
No to jedziemy z to coś.
Znowu muszę się postarać, bo te walki są trudne. Znowu. Ona ma...
To jest bingo po prostu <laughs> Heroesów można zrobić.
Tak.
Trudna walka. To coś?
Nie no, to, bo jest trudna. To tak niezaprzeczalnie trudna jest.
Mhm. A, bo masz cyklopa, który dużo ten... Ej, w ogóle w polskich przekładach mitologicznych, ciekawostka, w pierwszych wersjach cyklopi...
No. Kurwa, właśnie o tym...
Ło, właśnie o to chodzi.
Dobra, czy ja mam w ogóle boską interwencję? Bo jeżeli nie mam, to kurwa, no wczytywanie może nie chciałbym.
Ale to jedną wiedźmę, nie? Nie, 3! O, gdy 8 już ich miałeś, no to boli.
3, o tym mówię.
No to boli.
Właśnie to mnie boli najbardziej. No teraz mogę cię zahipnotyzować, bo morale mi nie weszły.
No ale późno, no ta.
No jest tylko anioł stróż, ja nie mam boskiego tego.
Mhm, to dupa.
Dobra, wczytywać się nie, no może już nie, no już nie będziemy na tym etapie.
Może się na przykład przypadkowo skraszować gra i możemy wrócić za chwilę i tak, a wyłączył się komputer.
A! Czekajcie
Błąd w czasoprzestrzeni. Przechodzimy z roku 2047, kiedy Ignacemu wreszcie udało się dobrze rozegrać bitwę i w tej czasoprzestrzeni nasi bohaterowie się spotkali, przekazują sobie artefakty.
Nie, nie udało mi się. Nie udało mi się. Otóż to, ale nie, tak rzeczywiście zczailiśmy, że nie, faktycznie nie zrobiliśmy przekazania artefaktów. Więc ja ci dam wszystkie artefakty, których nie używam, a mogą ci się do czegoś przydać, więc...
I ja sobie w kolejnej turze je rozdysponuję w takim razie.
Tak, se porozdajesz, ale to pewnie będziemy i tak finiszowali w ten odcinek, bo zaraz mamy szamkę. Te tarcze sobie zostawię, dobra? Tych ładów, chaosów i tych innych rzeczy, bo...
No, z tą szamką to zaraz, bo Godfrey pojechał do świątyni Opatrzności Bożej i utknął w niej, więc chyba się modli, żeby kebab był dobry.
Tak? Okej.
Miejmy nadzieję, więc nie prędko się doczekamy naszego jedzonka.
W porządku, dobrze.
Co on odpierdala, dawaj na kebaba.
Daję ci w ogóle w chuj dobrych artefaktów, tak nieironicznie dostaniesz bardzo dużo dobrych artefaktów.
Dobrze, zaraz sobie porozdzielę. A bardzo dziękuję, szefie.
Więc one mogą ci się bardzo przydać, bo ja pamiętam, że ja dokładnie to robiłem i już mi, że tak powiem, nic nie wchodziło takiego, wiesz, na... Pamiętaj, że <clears throat> musisz sprawdzić, który u ciebie odpowiada za... Jak się to nazywało? Który bohater u ciebie odpowiada za morale, bo to potem przekłada się na ten.
Na cały zespół po prostu, R.
Tak.
Dobrze.
Więc...
A to nic nie widzieliście, że to on robi jeszcze raz.
Wcale nie, nie zauważyliście.
To wróćmy do roku 2024, kolego.
Już tak? A, dobra. Cześć, słuchajcie, dziwna sprawa.
Wyrzuciło nam grę do pulpitu.
I trochę nie wiemy jak, ale no...
I jak wczytaliśmy, to ten cyklop już leżał na ziemi.
Tak, dokładnie. O nie, ona ma strach w ataku i Behemoth jebnął i się przestraszył jej.
Więc
Ty widziałeś to?
żebym się przestraszył tego czegoś.
Ty widziałeś ją? Jaka kurwa, ona jest, ty, groźna.
To coś?
Czy ty masz na sobie jakieś czary? Nie masz, po prostu masz dużo odporności na wszystko. Ale ty, pa, jaka spryciula. Dobra, anioł stróż? Nie wiem, chyba, może, tak czy nie.
I Herosa do przodu?
No, na przykład Ignacy, ale dobra, najpierw tak zróbmy.
No możesz. Dawaj zębacza nam, na pyrka.
Ty masz atak, kurde, dobry, dawaj, tam pokaż, jak się napierda. On zamraża zresztą. A on jest odporny na czar. O kurwa, już anioł stróż pierwszy.
Ale nic damage'u nie dostał, patrz.
No bo anioł stróż go od razu musiał wskrzesić.
A, okej.
<laughs> To dlatego.
<laughs> Okej, myślałem, że nic nie dostał tak mało.
<laughs> A tutaj jest odporność na czary, więc to nie działa, ale group first strike, group first strike. A, wyleczyli się, chuje, zabrali wszystkie czary. Dobra. No to jak taki jesteś kozak, to zobaczmy się tak.
O, kurde, 14 deteksów. To coś?
Zmiecione to coś.
No i na razie cześć pompa.
Tylko że on będzie napierdalał się tu, a ja mogę zrobić po prostu nie mogę zrobić blinda, szkoda. No bo to zwaituj.
O kurwa.
On mi wyssał czary, zapomniałem. No tak, ale chyba mam... Anioł stróż, nie wiem, czy on mnie wskrzesi teraz. No dobra, najwyżej stracę... On ma i tak jest dolewelowany powyżej, wiesz, bo on miał te. Czekaj.
Ale to było, czyli on, Behemoth ma coś takiego, że jak bije, to wysysa czar?
Nie, ona wyssała chyba czary, wiesz?
A, i zabrałem w związku z tym.
Dlatego mi zabrała, ale dobra, trudno, wiesz co, ten mój główny bohater i tak był mocno wylewelowany.
On miał 26 czy 27, więc...
Tak, on był ponad mocno nad innymi bohaterami.
Bo nim na te smoki, na te utopię łaziłeś.
Otóż to, więc on jest ponad całą resztą, więc o niego się jakoś tak nie martwię strasznie.
Znaczy areny. Mhm. Dobrze.
Głupa klątwa niech będzie, ale dobra, zamroził tego jednego, więc to jest ten plus.
Imploduj chuja. Dobra, blisko jesteś, bardzo źle.
Pam, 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 pam.
Dobra, defend.
Paluchem go.
Defend.
Implozja? Ty nie możesz, bo on jest na spele.
Nie mogę, mogę tylko tam. Waituj. No ma, ty go zeznukujesz raczej. Ale dobra, tak, tak.
Ja. O, o.
O, prawie!
Ładuj.
Dobra, jeden też nic nie zrobił. Ja mam tą tarczę taką.
Nic nie zrobię. No już nawet wręcz go możesz, dokładnie.
Tak, teraz już mogę.
No i becha mociaka zamrożony.
Dobra. Dobra, nie było źle. Nie było źle, nie było...
Szkoda, szkoda Roya, ale jest okej.
Szkoda Roya, ale jest to coś O, to coś miał dużo artefaktów. A, bo ona miała w chuj dobre artefakty, dlatego ona tak się napierdalała dobrze.
Okay.
Okej. I ona ma ten hełm strachu w ogóle. Kiedy po długiej i męczącej walce to coś w końcu opadło z siły i zmieniło się w popiół, Ignacy czuje się niesamowitą ulgę. Jakby kiedyś już nią przegrał i udało mu się zemścić. Jednak to oczywiście niemożliwe, jako że to coś jest tym, czym chce, żeby było. Dlatego w ostatniej chwili jego istnienia Ignacy chce, żeby to coś stało się stosem złota.
O, i 20 koła, zajebiście.
Ale ładne zakończenie. A i drugi taki sam hełm, który będzie robił kontrataki ze strachem.
Bardzo ładne.
To jest akurat spoko.
Bardzo dobrze.
I mam te wszystkie pierścienie, które dają wpytę do zdrowia. Szczerze, to nie wiem, czy tak naprawdę na tym etapie to się bardziej nie opłaca dać taki pierścień.
O ta. Powinno ci go wskrzesić, bo masz 180 HP nagle, jako nagrobek.
To prawda. Ale te pierścienie w ogóle tak naprawdę robią więcej roboty. Ty już ten masz. Ty masz jakiś... O nie ma. Nie zesraj się już. Dobra, dawaj, tak. I tutaj jest jeszcze jakaś super mocna zbroja. 20 regeneracja wręcz i tak dalej. Czy ktoś nie ma zbroi? Ty masz jakąś lipną, ty masz lipną, dawaj tą 20 zbroję. To idąc tym tropem rozumowania, tu jest jeszcze taka dobra zbroja, to tutaj dajmy tą dobrą zbroję. I to chyba tyle, bo to jest ta tarcza do śmierci. Okej, dobra, git.
To twój główny bohater to teraz taki zbrojow 13.
Zbroja w 13, dobrze. O, ale długa tura, przepraszam bardzo.
Zbrojow 13. Długa tura, nie przejmuj się, ja teraz będę artefakty rozdzielał, więc możesz opowiedzieć jakąś historię, na przykład od swojego dzieciństwa do tego momentu i co się wydarzyło.
Znaczy nie, bo poza wami to... Okej, dobra. Nie, to wam mogę powiedzieć. Chyba że zapauzujemy i sobie poczyszę artefakty. Nie, jak chcesz.
Jak chcesz, no.
Dobra, to mogę wam powiedzieć, słuchajcie, bo szykuję się teraz do... Część z was wie, część z was pewnie nie wie. Teraz tak, Tomek, zanim zaczniesz to robić. Ustal, który bohater, na którym bohaterze działają buffy.
No chyba na tym.
Chyba na nim. Więc wszystkie buffujące wszystkie jednostki rzeczy działają tylko na jednym bohaterze. To pamiętaj.
Mhm.
Ustal, który jest najlepsze kombo według ciebie do buffowania wszystkiego, nie? Tak podrzucam ci tylko. Muszę wam powiedzieć, że szykuję się teraz, bo ja maraton zrobiłem, ale ja nie jestem jakimś super szybkim biegaczem, bo ja maraton zrobiłem w 4 godziny 20 minut, czyli czy tam 4:18, 4:16 jakoś tak, więc ja wolno biegam jako biegacz generalnie, ale jestem, mam wrażenie, relatywnie wytrzymały i mam całkiem niezłą głowę, bo nawet biegnąc maraton nie miałem w sumie ani razu żadnego takiego, wiecie, zawahania, jak często biegacze mają i tak dalej, taką zawałkę, nie, biegową, to ja na szczęście tego czegoś takiego nie miałem. I szykuję się teraz, chciałem to biec w maju, ale pogadałem z jednym z trenerów biegania, znajomym, i podrzucił mi, żebym, no dużo fajnych rzeczy, nie?
Tylko wszystko na pierścienie.
Tak, wszystko na pierścienie, więc tak, musisz uważać na to.
No, więc tego nie wrzucę.
Dostałeś w ogóle też ten topór, który o 50% zwiększa obrażenia fla.
Podwojone obrażenia wszystkim istotom czwartego poziomu. A ja już to mam, okej.
Tylko czwartego. Ty masz zwykły mieczyk w ogóle.
A nie, wow!
Ale zobacz ten topór, masz 3 dobre miecze ode mnie do wyboru. Ten, masz miecz, który wysysa życie i ten jeszcze.
Wow!
Więc masz kilka dużo dobrych mieczy. Więc mówię ci, że masz do wyboru do koloru ode mnie.
No to ja to biorę, bo 106 z 59 człowieku się zrobiło.
No, więc trochę robi, nie? I szykuję się teraz, słuchajcie, na moje pierwsze ultra, 63 km Więc zobaczymy, jak to wyjdzie, ale tak podrzucam wam, że jest to gdzieś tam wzięte na tapet ostatnio i sobie rozkminiam.
Zajebiste.
Te tarcze podstawowe, których nie dałeś nikomu, jeżeli je dasz, to one po prostu dają plus 3 wszystkim odporności. Tym losowym bohaterom.
Okej, więc warto, żeby mieli.
Tak, po prostu, żeby mieli, nie? Bo to są po prostu bazowe plus trójki.
Słusznie. No a reszta to już tak, mieczy już nie wsadzę. Znaczy mogę jakieś coś krówce dać.
No, dlaczego by nie?
I
Jeżeli ktoś ma slot pierścieniowy, to może dać ten pierścień z regeneracją HP. Dlaczego nie? Masz ten pierścień?
on ma pierścienia. Wolny jest, a...
No.
To nie.
Daj tak. O, i już masz, widzisz, już jesteś dostakowany od razu artefaktami bardziej, nie?
Mhm, dobra.
Więc to już działa teraz fajnie i dużo. Więc no, szykuję się na 63, moją pierwszą w życiu, zobaczymy, jak to pójdzie. Leć to już tam lamusiarze, że na luzie. No aż tak to może nie. O, od razu ci automatycznie wybrał czar, widziałeś?
To ciekawe, żeby pizgnąć.
Miło z jego strony, no. Więc coś takiego szykuję, zobaczymy, jak będzie szło, ale no jestem dobrej myśli. Myślę sobie, że to jest do zrobienia, nie?
Nie, no ja podziwiam, nie? To znaczy ja już gadaliśmy trochę przed nagraniem sobie, że ja dzisiaj miałem, ja w ogóle średnio lubię biegać, nie? Tam maksymalnie co w życiu zrobiłem to dyszkę i to taką umęczoną, że byłem bardzo dumny z siebie, że tą dychę mi się udało zrobić. I co? Jakoś od dawna nie biegałem i dzisiaj mi się śniło, że z Klaudią będziemy biec maraton. To jest nierealne oczywiście do zrobienia, ale tak jakby ja nienawidzi, nie?
Bo chyba Klaudia tak samo jak ty lubi biegać.
Chociaż interwałowo ona jest doskonała, w ogóle ona jest za kapiorem nie do zajechania.
Tu po prostu się bijesz i są jakieś hajsy.
No to coś tam może wpadnie, hajsy co robić.
Okej. Leć, to spokojnie.
Więc nie, ale wiesz, wstałem z domu i mówię, dobra, na dzień dobry, coś tam ten, mam dobry vibik, a zrobię sobie jakąś trójkę. Człowieku. Daj spokój, bo ja strasznie dawno tego nie robiłem, więc piszczele w ogóle, stopy, wszystko obolałe. I się okazuje, że to, że gram w squasha potem 3-4 godziny w tygodniu, to nie ma żadnego znaczenia, bo jakby nagle gram w inną grę po prostu i wiesz, no jakby sorry, w bieganiu to nie działa, naucz się na nowo.
Tak. Ale to fajnie, Tomek ktoś mi opowiedział w ogóle ciekawe przyłożenie, że ja na przykład jak chodzę na właśnie sztuki walki, to jest tylko hajs, więc nawet tego nie zbieraj. Po co to? Będziesz tylko przedłużasz czas antenowy nam.
Dobrze, no już. No już, bo opowiadamy o ciekawych rzeczach sobie.
Że tak jak Klaudia na przykład jest fantastyczna na interwale, gdzie Tomek pokazywał jej pomiary, że na...
Ona na squashu tętno 120 na przykład ma.
Tak, a zaczęła biegać i ten to 160, nie?
Tak.
Gdzie ja mam vice versa, gdzie ja potrafię biegać spokojnie, nie wiem, maraton chyba robiłem 145, 150, jakoś średnie tętno i tak dalej, co też nie jest jakieś super niskie, bo wiem, że biegacze generalnie mają niższe tętna, a na przykład właśnie idę na sztuki walki, to nie jest tak, że to się przekłada bezpośrednio.
Na sztukach walki pewnie 180 byś dobił, znaczy coś takiego.
Pewnie dokręcam w jakichś szczytowych momentach. Wiesz co?
Dobra, a teraz doradź mi kolego, bo tak, wziąłem tę gryfer.
Zajmij zamek, zagrajmy z Gimperem.
Okej.
Po prostu. To jest brakujący nam zamek na odkołem Guild. Teraz tak. 4 jednostki tu strzelają, jedna rzuca czary. Czyli tak, strzelają ci wszyscy na murach, więc ich najlepiej zajebać.
Więc chyba tak.
Tak, strzelają też żywiołaki ognia. Balista jest lipna, pamiętaj. I elf też nie zrobi ci sieki.
Możesz jebnąć ją do muru ważką.
I tu go dupnąć? Ej, w sumie zajebiście.
Mógłbyś. Tym bardziej ja to mówię wszystko z perspektywy tego, że masz bohatera z boską interwencją, czyli możesz zawsze się wskrzesić.
Mhm.
Mógłbyś wrzucić grupowe zapomnienie, na kogoś, no nie na wszystkich wrzucisz.
No slowa wrzucę. A żeby nie mogli strzelać.
Ale po co, jeżeli to połowa z nich strzelała?
Okej, może słusznie.
To w ogóle ci to nie jest potrzebne w oblężeniu, właśnie na przykład dlatego.
To przyspieszę swoje. O, co on zrobił? Który to zrobił?
Elf?
Elf?
No.
17 elfa?
No.
Na strzała? A to jakbym zrobił zapomnienie, to bym go zajebał tam.
Jeżeli tu nie ma żadnych odporności. No, na przykład. Na szczęście się wskrzesisz, bo to jest bitwa w mieście, więc się wskrzesisz, ale to miej to na uwadze, że teraz straciłeś twojego heala.
Słusznie.
Straciłeś gryfa też teraz. Nie wychodź, bo oni się zaczną napierdalać.
Słusznie, słusznie.
Pamiętasz, jak się walczy miasta?
Nie.
Miasta stakujesz, to znaczy rozpierdalasz strzelców, po czym robisz wezwaną jednostkę i ich rozpierdalasz.
Mhm.
Odleć gryfem. Miasto się stakuje, czyli znajdź sobie jakieś wezwanie, na przykład modlichę, i modlicha idzie do napierdalania. Nigdy nie napierdalasz dobrymi jednostkami.
Okej.
Rozstrzelaj to towarzystwo całe.
Ale że 17 elfów takie kuku zrobiło bez bohatera?
No, no.
Ja myślę, że mam takie odporności, że oni to się tam zesrają, nie?
Masz odporności na dobrym bohaterze. Modlichę stakuj. Drugą. I te dwie modlichy napierdalają. I nikt inny nie napierdala się.
Aha.
O, zabił ci smoka.
Ujo!
O, nie weszło magiczne zwierciadło, o dziwo, wiesz? Bo one mają w ogóle odporność na magię.
A ja nie miałem ja miałem 13. Może się gra skraszuje znowu. Nie, no dobra, już chuj.
Aż tak chyba, nie wiem jak to było.
Nie, no już.
Uważaj, tymi możesz wlatywać, zablokuj tego...
Strzelca.
Właśnie. No i teraz go byś wymiótł, nie? Dlatego ci mówiłem, w miastach musisz być ostrożny, jeżeli chodzi o to, w kogo bijesz i jak bijesz, nie?
No.
I dlatego, że straciłeś teraz, zobacz, nic by nie było w ogóle żadnego tematu, bo gdyby ci przeżył ten twój bohater z dołu.
Mhm.
I to jest może...
A, bo bym się po ten. Tym już chyba nie tracę many.
Nie ma co już, bo byś tak naprawdę rzucił boską interwencję i by ci wszystko wstało.
I by mi schylowało.
No już teraz to slowa masz już.
No Jezu, ale boli. Dobra.
No spierdalaj, już teraz to możesz wlatywać co chcesz. Na przyszłość pamiętaj o tym.
No ale tak mi smutno za te smoki.
Krówka wskrzeszona, dwa smoki.
Dwa smoki, ja!
No boli, boli bardzo.
Ale boli bardzo, bardzo boli.
Dobra, zobacz jakie czary, to jest najważniejsze w ogóle. Tu jest trochę tego, hipnoza, boska interwencja.
No. Smocza siła, boska interwencja, hipnoza. No to miałem.
Teraz chyba Rewo złapał w takim razie. Antymagię dostałeś, jak działa ten czar? Na czwartym poziomie? Natura. Trzeci, przepraszam, antymagia. A, to jeden cel.
O, jeden cel.
Na wszystkie zaklęcia.
Jakby była masa... O, to zajebiście by było.
O, byłoby zajebiście.
Ale to takie sobie. Dobra, i co my dalej możemy zrobić? Możemy się pożegnać.
Tak, cześć.
Elo.